Urodziny. Każdy z nas się urodził i każdy posiada jeden szczególny dzień w roku, w którym e, świętuje e, to, że jest rok starszy. Czy może być inny dzień, który byłby w stanie dorównać urodzinom pod względem szczególności wydarzenia? Otóż tak, Boże Narodzenie. Boże Narodzenie to dzień również bardzo szczególny. Czy jest inny dzień, który również można by było podłączyć pod te dwa dni jako jeden z tych wyjątkowych dni w roku, w którym świętuje się coś szczególnego? No, powiedzmy, że imieniny. Imieniny to również dzień duży, może nie dla wszystkich, ale każdy znów imię ma i imieniny gdzieś posiada. Inni mają tego więcej w kalendarzu, inni mniej. Każdy ma zawsze jeden najbliżej swoich urodzin. I co jeśli te wszystkie dni zbierzemy w jedno? Tak. Urodziłem się dwudziestego czwartego grudnia. I wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, jaką klątwą to będzie dla mnie, a jednocześnie wyróżnieniem. Punkt pierwszy. Prezenty. Jak każde dziecko, uwielbiałem dostawać prezenty. Zresztą nie trzeba być dzieckiem, żeby lubić prezenty. Ale na dzieciach robi to największe wrażenie. I jakież był mój zawód, kiedy trzeba było czekać cały rok na to, żeby dostać jakikolwiek prezent, ponieważ wszystkie największe wydarzenia w roku, jakie mogłem mieć, składały się na jeden dzień. Ponieważ urodziłem się dwudziestego czwartego grudnia, w Wigilię i do tego jeszcze imieniny. Adam jestem, więc jest Adama. W ten sposób, jako dziecko, musiałem się zawsze naczekać calutki rok, zanim możliwe było przecelebrowanie któregokolwiek z tych dni i z prezentami zawsze było tak samo. Teoretycznie dostawałem jeden duży prezent od kogoś na te wszystkie trzy dni. W praktyce wyglądało to tak, że dostawałem jeden duży prezent. Ale ten prezent był tak naprawdę jak trzy małe prezenciki w jedno. I on tylko sprawiał pozór, że jest duży, a tak naprawdę to Osoba normalna, która ma te wszystkie dni rozłożone, dostaje trzy prezenty tej wielkości, co ja dostawałem jeden z reguły jako trzy. No dobra, może na imieniny nie dostaje się tak prezentów, ale jakiś też coś tam, jakieś upominki czasami się dostaje, coś tam, coś tam. Więc zawsze byłem jako dziecko poszkodowany i strasznie mnie to wkurzało, ee, bo każdy lubi coś dostać, a to zawsze było tak traktowane po macoszemu. Och tak, otrzymywanie prezentu od osób, które zapomniały, że mam urodziny. Przychodzili na Wigilię, przynosili prezent na gwiazdkę, ale zapominali, że również mam urodziny. I potem było podpinanie, a to jest prezent na wszystkie okazje. Wszystko naraz, taki jeden duży, a tak naprawdę gówno, to z reguły był po prostu jeden prezent i wszyscy zapominali. Zdarzały się sytuacje typu: o, Adaś, bo ty masz urodziny, no tak, wszystkiego najlepszego. Ta.
Wszystkiego najlepszego, Artur.
Najlepszego.
Trzymaj, Adaś, to dla ciebie.
O, to na święta czy na urodziny?
No ten, taki dwa w jednym.
Punkt drugi. Świętowanie urodzin. Każdy dobrze wie, jak wyglądają urodziny. Mniej więcej. Wszyscy się bawią, luźna atmosfera, śpiewanie sto lat, tort, et cetera, et cetera. U mnie z reguły wyglądało to inaczej, z racji tego, że to była Wigilia, więc dekoracje wigilijne, nakrycie stołu, przygotowane posiłki. Wszystko było wigilijne. Każdy ma śpiewane w urodziny sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Ale czy kiedyś mieliście śpiewane w urodziny kolendy? Och tak, zawsze czułem się, jakby tylko brakowało, żeby ktoś wetknął mi świeczkę w karpia. Urodziny normalnie kontra moje urodziny. Oczywiście zdarzały się ciasta, ale torty niekoniecznie, więc zawsze czułem się poszkodowany. A już nie wspomnę o tym, że inne dzieci zapraszały swoich kolegów, a ja z reguły nie mogłem zaprosić na swoje urodziny kolegów, no bo wiadomo, Wigilia, nikt nie może przyjść, potem wszyscy wyjeżdżają. Jeśli już się coś zdarzało, to nie było w terminie i to było strasznie takie bla, bla.
Więc zawsze na tym polu byłem poszkodowany. I kiedy inne dzieci tańczyły, harcowały i się bawiły, czy cokolwiek tam robią dzieci, skaczą do cypisów, to u mnie były kolendy. Punkt trzeci. Reakcje innych. Och, ile razy zdarzyło mi się, żeby ktoś zareagował z wielką radością na to, jak dowiaduję się, że mam urodziny w Wigilię. To jest takie... O, bo ja niedługo mam urodziny. Masz urodziny? A kiedy? No, w Wigilię. Masz urodziny w Wigilię? Ale super, ale ci się poszczęściło. No, średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie jest to specjalnie fajne, kiedy trzeba czekać cały rok na jeden dzień. I on nie jest turbo szczególny, bo to wszystko się ze sobą nakłada i to jest po prostu tylko jedno szczególny dzień, nie potrójnie szczególny. Ile razy również zdarzyło mi się przy okazywaniu dowodu w jakiejś sprawie, że ktoś zauważa moją datę urodzenia, czy przeczyta PESEL i jest o, dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia, fajnie, super. A ja wtedy odpowiadam takie, no tak, świetnie, no bardzo fajnie, super.
Dzień dobry, aspirant Cebulski. Proszę przygotować dokumenty do kontroli. O, ma pan urodziny dwudziestego czwartego grudnia. Wigilię, fajnie. No, tak. <laughs>
Punkt czwarty. Ale to wszystko ma również swoje zalety. Jakby nie patrzeć, połączenie wszystkich świąt w jeden dzień jest trochę wyjątkowy. Nie mogę powiedzieć, że nie. Tak naprawdę jako dziecko tego nie za bardzo rozumiałem, ale jako dorosły to tak naprawdę mi to nie przeszkadza. I jest to wręcz faktycznie jakieś wyróżnienie, że te wszystkie dni są połączone w jedno. I tak naprawdę nie wiem, czy żałuję. Tak naprawdę mi się to podoba. Nie podobało mi się, jak byłem dzieckiem, ale teraz tak naprawdę to wcale nie jest takie złe. No i pozdrawiam serdecznie mojego przyjaciela Roberta, który również urodził się dwudziestego czwartego grudnia w tym samym szpitalu, tylko że dziewięć godzin przede mną, a po latach nasze drogi się zeszły na tyle, że jesteśmy już starymi, dobrymi przyjaciółmi.
No i mogę tylko powiedzieć, że bardziej można współczuć osobom, które urodziły się dwudziestego dziewiątego lutego albo w Sylwestra, bo rodząc się dwudziestego dziewiątego lutego po prostu masz pecha i twoje urodziny wypadają co cztery lata. I czy ci się to podoba, czy nie, musisz je obchodzić w inny dzień niż się urodziłeś. A osoby, które się urodziły w Sylwestra, no to miały pecha, bo teoretycznie nie załapały się na nowy rok, więc nie mogą mieć urodzin na początku roku i po prostu zawsze mieć urodziny kalendarzowo, mieć ilość lat z kalendarzową ilością lat. I załapały się na poprzedni rok, są na samym końcu, więc czekają calutki rok na to, żeby te... W przypadku dzieci pewnie to znowu jest najgorszy okres, młodzieńczy tak naprawdę, bo powiedzmy wszyscy mają osiemnastkę, a ty na samym końcu, szary, biedny człowiek, musisz czekać do ostatniego dnia roku. Kiepska sprawa, kiepska. Także pozdrawiam wszystkich urodzonych w Sylwestra i dwudziestego dziewiątego lutego oraz wszystkich urodzonych dwudziestego czwartego grudnia, czyli we Wigilię. Cóż, to by było na tyle z racji tego, że jest dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia, czas świąt. Chciałbym życzyć wszystkim spokojnych świąt, bo rok jaki mamy, taki mamy. I życzę, żeby ten przyszły rok był zdecydowanie lepszy albo chociaż nie gorszy od tego, który mieliśmy. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do następnego. Na razie.